Monika pyta, co w przypadku awarii któregoś, któregoś z modułów? Jak, jak bardzo inwazyjna jest wymiana zepsutego elementu? Bardzo ciekawe pytanie.
No, te awarie zdarzają się bardzo rzadko. To oczywiście może być jakieś uszkodzenie też mechaniczne. No i nasz system montażowy, który stosujemy, jest no, tak przygotowany, żeby ta wymiana była bardzo prosta. My po prostu każdy pojedynczy moduł możemy odłączyć od, od systemu, wymienić go na nowy moduł. To też jest ważne w kontekście tego, że no, po czterdziestu, pięćdziesięciu latach, gdy ta instalacja już jest trochę mniej wydajna o te kilkanaście procent, a może być też jest tak, że zwiększy się zapotrzebowanie, bo ktoś kupi samochód elektryczny, no to my możemy przyjechać i zamontować mocniejsze moduły w tym samym miejscu, które produkują więcej energii elektrycznej i nie ma potrzeby wymiany całej konstrukcji dachowej. Czyli to nie jest tak, że jak ktoś raz zbuduje sunroof, to już do końca życia będzie miał wydajność czy moc, którą sobie wybrał, tylko zawsze może tą moc zwiększyć, może ją zmniejszyć, pewnie nie będzie chciał, ale, ale jest oczywiście taka możliwość.